Mam na imię Jadwiga, mieszkam w Rzeszowie i jestem studentką piątego roku zarządzania na Politechnice Rzeszowskiej, a ponadto niepoprawną optymistką. Czas wolny lubię spędzać z rodziną, przyjaciółmi, którzy są dla mnie najważniejsi, a także na długich spacerach i zwiedzaniu nowych, a zarazem ciekawych miejsc. Staram się wykorzystać każdą chwilę, bo wiem, że już nigdy się ona nie powtórzy.